Pozdrawiam Was serdecznie. Dzisiaj inaczej wersja, co zresztą widać, bardziej do oglądania, znaczy mniej do oglądania, bardziej do słuchania, bardziej czytana. Dotyczy tego, w jaki sposób zaczynali dzisiejsi królowie boksu, jeśli chodzi o promotorów, nie jeśli chodzi o pięściarzy. Bob Arum, Eddie Hearn, Alan Haymon, jak wszyscy go w Polsce nazywają, nie tylko w Polsce, w Stanach Zjednoczonych, podobnie Al Haymon, skąd się wzięli. Dzisiaj jak zaczynali, bo kim są dzisiaj, to chyba doskonale każdy fan boksu wie, natomiast ich początki były zupełnie inne niż można się było spodziewać. Wielu, właściwie z tej trójki tylko Eddie Hearn miał jakikolwiek związek ze sportem, kiedy zaczynał karierę, natomiast też nie z boksem, czyli bez rozwijania przechodzimy do tematu Bob, Eddie and Alan, jak zaczynali królowie boksu. Ta trójka rządzi dziś światowym boksem, to wiemy, chociaż żaden z nich w początkach kariery szermierką na pięści się nie interesował. Bob Arum to przecież prawnik amerykańskiego Departamentu Sprawiedliwości, z drugiej strony Eddie Hearn, syn człowieka związanego z boksem, ale specjalista od pokazywania snookera, rzutek, czy wreszcie Alan Haymon to przecież był biznesmen robiący koncerty Whitney Houston. Jak trafili do boksu? Zaczynamy od Boba zaczynamy. Oczywiście zasługuje na to 89 lat. Bob Arum, Stany Zjednoczone, Top Rank Boxing. Telewizja ESPN dodaje przy każdym z tych trzech promotorów stację telewizyjną, no bo dzisiaj promotor bez stacji telewizyjnej, która finansuje jego walki, to nie promotor. Czyli Bob Arum. Przykład Boba Aruma i nie tylko jego, urodzonego w Crown Heights, ortodoksyjnej części nowojorskiego Brooklynu, pokazuje, że droga do wielkiego promotorskiego boksu może zaczynać się na ulicach, może zaczynać się w więzieniu, ale też na Harvardzie i ważnych rządowych stanowiskach prawnych Stanów Zjednoczonych. Arum, który zanim rozpoczął studia na Harvardzie, przypomnę, skończył je z dyplomem prawnika i to z wyróżnieniem, zupełnie nie interesował się boksem ani żadnym innym sportem, z wyjątkiem futbolu amerykańskiego. Interesował się natomiast prawem. Zaczynając zaraz po studiach za czasów prezydentury Johna F. Kennedy'ego juniora pracę w amerykańskim Departamencie Sprawiedliwości. Droga do bycia jednym z najważniejszych promotorów pięściarskich w historii boksu, bo co do tego chyba nie mamy żadnej wątpliwości, wydawała się w 1960 roku dla Aruma bardzo daleka, a o wszystkim, jak to zwykle w życiu bywa, zadecydował przypadek. Jako pracownik Departamentu Sprawiedliwości przypadła mu dosyć niewdzięczna rola obliczenia wszystkich wpływów z legendarnej walki Sonny Listona z Floydem Pattersonem po mojej stronie oceanu, czyli w Chicago w 1962 roku.
Na stadionie baseballowym Chicago White Sox. Tam później na Comiskey Park walczyli również tacy pięściarze jak Andrzej Fonfara czy Artur Szpilka. Natomiast wtedy jeszcze Bob Arum nie jeździł sprawdzać, ile się na tej walce zarobiło. W 1962 roku jak najbardziej to zrobił i zadaniem Aruma i pracowników Urzędu Podatkowego było przechwycenie wszystkich rachunków i naliczenie odpowiednich podatków. Nie było to łatwe, bo większość transakcji, nie mówiąc już o zakładach na te walki, przeprowadzone była nielegalnie. Podczas wizyty w Chicago Arum poznał jeszcze jako prawnik tej wrogiej strony, no bo był po tej drugiej stronie barykady, wszystkich największych ludzi boksu. Największą z tych postaci był Lester Malitz, wiceprezydent wpływowej firmy reklamowej Leo Burnett, a do tego i co ważniejsze, pionier zamkniętych transmisji telewizyjnych w barach czy salach kinowych. Późniejszy promotor walki Ernie Terrella z George'em Chuvalo. Legendarny futbolista Cleveland Browns Jim Brown, przyjaciel Aruma i Muhammada Ali, przekonywał, że właśnie walka w Kanadzie w 1965 roku była przełomowa dla tej decyzji. To było 3 lata później. Natomiast dla Aruma było inaczej. On twierdzi, że było to rok później, kiedy nie pracował już w Departamencie Sprawiedliwości, ale wtedy był prawnikiem w firmie biznesowej na Wall Street. Mówi Bob Arum, pierwsza walka, jaką w życiu widziałem, była razem z Alim. Jego pojedynek w Toronto w 1966 roku z Chuvalo. Wtedy ten legendarny dzisiaj promotor był już wiceprezydentem firmy promocyjnej Muhammada Ali, firmy, która nazywała się Main Bout. Reszta to już historia. Przechodzimy do zdecydowanie najmłodszego na tej liście, Eddie Hearna. Eddie Hearn, Anglia, promotor, dyrektor Matchroom Boxing, 41 lat, telewizja DAZN, właściwie to nie telewizja, tylko firma streamingowa, no ale to w tej chwili żyjemy w czasach, kiedy to jest dokładnie to samo, bo ile z tych rzeczy, co oglądamy w tej chwili, streamujemy, a nie oglądamy za pośrednictwem normalnej telewizji, wiadomo, mnóstwo. Do tego jeszcze kontrakt ze Sky, więc dodałem mu w tym dziale telewizja dwie rzeczy, czyli DAZN i Sky. Matchroom Boxing, założony przez ojca Eddie Hearna, Barry'ego, powstał w 1982 roku, więc Eddie przyznaje, robi to wielokrotnie w różnych wywiadach, że był od urodzenia uprzywilejowanej sytuacji wychowania się w domu ojca milionera z doskonałymi kontaktami w świecie sportu i mediów. Firma znana wtedy była Matchroom Sport, znana była ze sportowej popularyzacji snookera, bilarda, pokera, rzucania lotkami, zdecydowanie bardziej niż z zainteresowania zawodowym boksem. Nawet kiedy Eddie Hearn zakończył szkołę, nie bez trudności, bo dwa razy podchodził Do egzaminów zajmował się u ojca nie boksem, a reprezentowaniem interesów golfistów. Później promował internetowego pokera w ramach pokazywanych nie tylko w Wielkiej Brytanii, ale na świecie programów firmowanych właśnie przez Matchroom Sports. Eddie Hearn wielokrotnie w swoich wspomnieniach mówi o tym, że zarabiali naprawdę doskonałe pieniądze, bo doszli do wniosku, że dlaczego nie pokazywać turniejów internetowych, pokerowych w telewizji. Zastrzegli sobie prawa do pokazywania tego wszystkiego i jak sam mówił, zarabialiśmy na to kupę, kupę pieniędzy. Tutaj też o wszystkim zrządził przypadek. Podczas wieczoru pokerowego Hearn spotkał Audleya Harrisona, podejmując się jako promotor odbudowania jego kariery i zapraszając go do udziału w firmowanym przez Matchroom, ale ciągle mało popularnym turnieju Prize Fighter. Prize Fightera znamy. U Eddiego również można przeczytać w jego wspomnieniach takie stwierdzenie, że wyszedł z tym pomysłem do swojego ojca i mówi: słuchaj, mamy tutaj tego Audleya Harrisona, może mu pomożemy. W tym momencie ojciec popukał się po głowie i mówi: chyba kompletnie zwariowałeś, jak chcesz, to się tym zajmuj sam, ja z tym nie chcę mieć kompletnie nic wspólnego. Tak to się zaczęło, choć po doprowadzeniu do fatalnej dla niego, czyli dla Eddie Hearna, no bo został promotorem Audleya Harrisona, walki Harrison kontra David Haye, przegrany w fatalnym stylu przez Harrisona, pamiętamy, on tam praktycznie ciosów nie zadawał. Wtedy 30-letni Eddie zarzekał się, że już nigdy, nigdy w życiu nie zrobi żadnej walki pięściarskiej. Opowiada doskonale, jaki był przerażony tym, co się dzieje, kompletnie nie wiedział, co jest grane, nie wiedział, jak to robić. Mówi, no jak, jeśli potrafię sprzedawać rzeczy, no to dam sobie radę jako promotor, natomiast no to było doświadczenie, którego się kompletnie nie spodziewał, natomiast walka się bardzo dobrze sprzedała, jeśli chodzi o pay-per-view, 600 tysięcy na tamte czasy, na dzisiejsze czasy to byłoby dużo. Także mimo tej porażki, jeśli chodzi o ocenę talentów, bo on rzeczywiście wierzył w to, że Audley Harrison będzie w stanie cokolwiek zrobić, nie że cokolwiek zrobić, że będzie w stanie wygrać z Davidem Hayem, to zdecydował się, że jednak w tym biznesie zostanie i jak go rozkręcił, to doskonale wiemy, no ale nie o tym jest ta historia. Ta historia jest o tym, jak to się wszystko zaczynało. I jesteśmy teraz z powrotem po drugiej stronie oceanu, czyli po mojej stronie oceanu, Al Haymon. Stany Zjednoczone reprezentuje Premier Boxing Champions, ma 65 lat i do dyspozycji telewizję Fox oraz Showtime. Al Haymon ma jedną cechę wspólną z tym, który kilkadziesiąt lat przed nim zrewolucjonizował boks. Chodził do tego samego liceum w Cleveland, co Don King. Ma jeszcze jeden związek z boksem. Jego brat Bobby Haymon był pięściarskim journeymanem w latach 69-78, ale styczność brata z wielkim boksem zaczęła się i skończyła, kiedy znokautował go Sugar Ray Leonard, ale być znokautowanym przez Sugara Raya Leonarda to chyba powód dla dumy.
Podobno Al, bo tak go będę nazywał, nie będę nazywał go Alan, bo nie znam osoby, która nazywa Alana Haymona Alanem Haymonem, łącznie z ludźmi, którzy z nimi pracują, czy będzie to Watson, czy będzie to Adam Kownacki, czy będzie to Sylwia, słynna prawa ręka Ala Haymona. Nikt nie mówi o nim Alan, wszyscy mówią Al. Więc ja też zostanę przy tym Alu. Podobno Al, który podobnie jak Arum ukończył prestiżowy Harvard. On skończył najpierw Harvard College, później wrócił do tego Harvardu, bo Harvard College i Harvard University to niby ta sama instytucja, natomiast można dostać dyplom w różnych dziedzinach. Wrócił, zrobił dyplom jak w Harvardzie jako biznesmen. Mówię w tym momencie oczywiście o Alanie Alu Haymonie. Nie podobało mu się bardzo sposób, w jaki menadżerowie traktowali jego brata, ale wtedy jeszcze boks go kompletnie nie interesował, wyrabiając sobie nazwisko w świecie wielkiej muzyki, a zupełnie nie boksu. Promowanie wielkich gwiazd jak Eddie Murphy, Whitney Houston czy Janet Jackson, tworzenie firm kontrolujących każdą część show biznesu spowodowało, że Haymon szybko stał się głównym partnerem wielu stacji telewizyjnych, przede wszystkim dla będącego wtedy potentatem pięściarskim HBO. To się domyślacie, co się dalej działo i dlaczego większość tych pięściarzy, których reprezentował, występowało na początku na HBO. To chyba w tym momencie zrozumiałe. Tam był taki pan, który nazywał się Kerry Davis, miałem okazję go poznać, no, który przez kilkanaście lat, nie wiem, 12-13 lat rządził wszystkim, co dotyczyło HBO i dotyczyło boksu. Jacykolwiek pięściarze byli zgłaszani przez Haymona, zawsze dostawali odpowiednią kasę i zawsze ten układ jakoś tam wyglądał. Znajomości pięściarskie Haymon zaczął wykorzystywać dla boksu dopiero w 1999 roku, a właściwie po 1990 roku, kiedy już sprzedał te wszystkie firmy, które kontrolowały muzyczne koncerty w USA. Pierwszym pięściarzem, którym pracował, był znakomity Vernon Forrest, w tych czasach naprawdę jeden z moich ulubionych pięściarzy, a kooperacja z HBO, o czym mówiłem przed chwilą, rozwinęła się bardzo, bardzo szybko. Przez następne lata zdanie Haymona znaczyło w HBO bardzo wiele, a kiedy zaczął współpracować z Floydem Mayweatherem Jr., ten syn pastora z Cleveland stał się najważniejszym człowiekiem w świecie amerykańskiego boksu. Oczywiście później było jeszcze Premier Boxing Champions, ale to już 2015, to już nie początki, bo tak jak wspomniałem, bardzo, bardzo znanym, chociaż nie szerokiemu ogółowi publiczności, Al Haymon był już od 2000 roku w Stanach Zjednoczonych. Mam nadzieję, że takie spojrzenie, jak zaczynali, Wam się przyda. Pozdrawiam Was serdecznie i oczywiście tradycyjnie, jak u mnie, do następnego.